Jestem na promie. Pokonuję Gopło. Jest 5:40 i załapałem się na pierwszy prom tego dnia. Tam mamy Kruszwicę. Jest to przeprawa z miejscowości Złotowo na Ostrówek. Mam kolegę do śniadania. Coś mu rzucę, mam nadzieję, że nie będzie taki zachłanny. Akurat nie trafiłem. Znajdzie. 6:40, zatrzymałem się tutaj tuż za przeprawą promową, cały czas przy Gople. Czas zjeść pożywne śniadanie. Następny posiłek późnym popołudniem pewnie. Jest tutaj fajna wiata, można usiąść sobie i w dosyć komfortowych warunkach coś zjeść.
Jestem w miejscowości Ostrówek, tuż kilkaset metrów za przeprawą promową. Tutaj mamy Ochotniczą Straż Pożarną. Zatrzymałem się tutaj, gdyż chcę zlokalizować ruiny dworku. W sumie nic o nim nie wiem, nic nie powiem ciekawego, ale się przejdę, zobaczę. Jest on prawdopodobnie tam. Teren ten, który tak pokazuję, tak jak teraz, można to nazwać, że to jest bardzo duży półwysep lub no, wielki kawał lądu, który wrzyna się pomiędzy dwie odnogi Gopła. To prawdopodobnie chodziło o te zabudowania. A tu mamy lisa, który uciekł. Młody lisek. Na mapach internetowych oznaczony jest jako ruiny dworku. I prawdopodobnie tak jest. W dniu dzisiejszym, w obecnych czasach są to ruiny. Zachowały się no nieliczne fragmenty tej budowli. Nie będę tam dalej wchodził. Jest pełno komarów. No tutaj widać, że lisy operują w pobliżu. Jakieś pióra kurze. No tutaj sobie mieszkają pewnie. Nie będę przeszkadzał. Wydaje się, że drzewo to, które tak jakby umarło, czy umiera, nie ma liści. Pamięta czasy świetności tego dworku. Cały czas poruszam się po półwyspie.